Kolejny dobry dzień. Dzień, który się dobrze zaczyna. Tak jak tutaj ze wschodem słońca, wręcz idealnie. W którym dobrze się czujemy. Jest pogodnie. Wiesz, że czekają cię fajne rzeczy. Masz dobry kontakt z bliskimi, z najbliższymi. Jest już na wejściu pełen tych kolarskich rutyn, jedzenie, ćwiczenia. Miejsce niby nie jest ważne, a jednak fajne miejsce daje nam poczucie oddalenia, oderwania od tego codziennego pędu. W takie miejsce chcę zabrać Was dziś, bo być może któregoś dnia będziecie mieli okazję sami tam trafić. Niepozorny, ale bardzo fajny. Masarykova Chata to schronisko poniżej grzbietu Gór Orlickich po stronie czeskiej. Prowadzi do niego asfaltowa droga. Jest już jedynie zaciszne po sezonie. Można wejść od strony polskiej, od strony czeskiej pieszo, można wjechać wyciągiem i można wjechać również rowerem. Jest to schronisko położone w kraju kralovohradeckim na wysokości 1013 metrów nad poziomem morza. Założone w 25 roku we wrześniu. Wnętrze wypełnione jest licznymi zdjęciami pokazującymi niełatwą historię Czech i Czechosłowacji, aczkolwiek w sposób prawdziwy i nieukrywany. Wjazd na stronę czeską to jak gdyby wejście w inną strefę. Nie ma reklam, jest natura, zachowane chaty sudeckie. Jest to klimat, w którym człowiek w sposób naturalny czuje się dobrze.